Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj oczywiście powracamy do Brzyduli. Pamiętajcie, że to jest Wasza seria. Jeśli chcecie, żeby była kontynuowana, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a następnie dzwoneczek. A teraz przejdźmy do omówienia kolejnych odcinków, ponieważ były one naprawdę bardzo ekscytujące. Dużo się działo, było trochę strachu, trochę płaczu i trochę śmiechu, także zobaczcie sami. Odcinek osiemdziesiąty piąty zaczynamy od Violetty, która spotyka się z Gośką. Już na początku pojawia się kość niezgody, jednak Kubańska postanawia zakryć wargi. Bierze Gośkę w krzyżowy ogień pytań. Już na samym starcie zaczynając od czegoś z dużym kalibrem, ponieważ mówi jej o tym, że wie o jej przekręcie i udawaniu samej Wioli. Gośka się z tego trochę wykręca, a rozmowa schodzi na inny temat. Ale pomiędzy tą dwójką na pewno dojdzie do wyjawienia ogromnych tajemnic. Paulina wczytuje się w dokumenty F N D. Szuka pomysłu na przeprowadzenie firmy przez kolejny miesiąc. Alex wpada w szał. Nie taki miał plan wobec rodzinnego biznesu. Niestety próby Pauliny nie wychodzą najlepiej, ponieważ przygląda się pensjom pracownikom i ku swojemu zaskoczeniu dowiaduje się, że te są już maksymalnie niskie i nie jest w tym stanie nic zrobić. Jak w takim razie uratuje firmę? Ciężko na to na razie odpowiedzieć. Tymczasem w F N D wszyscy z niecierpliwością czekają na powrót Wioli. Po rozmowie z Ulą Marek zwierza się Sebastianowi. Każda konfrontacja z żoną jest dla niego bolesna. Nie wie, co dalej robić ze swoim życiem, a przede wszystkim ze swoim małżeństwem. Z jednej strony bardzo go to boli, ale z drugiej wciąż coś do niej czuje. Czy wybaczy zdradę? Żeby tak się stało, musi upłynąć jeszcze bardzo dużo czasu, a tego niestety mają naprawdę niewiele. Francesco nęka Alexa telefonami. Febo postanawia zmienić taktykę w rozmowie z siostrą. Dopinguje ją do ratowania F N D. Dodaje jednak, żeby wiedziała, kiedy należy odpuścić i wyciągnąć z biznesu, co się da. Paulina reaguje na to z entuzjazmem i z pełnym przekonaniem mówi, że jeśli nie uda im się uratować firmy, to wyciągnie z niej wszystko, co się im należy. Violetta wraca ze spotkania z Gośką. Ula chce wiedzieć, jak poszło i czego się dowiedziała. Okazuje się, że Viola niewiele pamięta. Nie wszystko jest jednak stracone, ponieważ Viola wykazała się niezłym sprytem i całą rozmowę nagrała. Niestety jest to trzygodzinna rozmowa, więc będzie co odsłuchiwać. W międzyczasie u pana Hu mamy bardzo podobną sytuację. Gośka również nie za wiele ze swojego spotkania pamięta, ale udaje jej się przypomnieć jedną informację, a mianowicie to, że Sebastian i Viola są ze sobą w nieformalnym związku. Na to pan Hu reaguje niezbyt pozytywnie. Paulina i Alex rozmawiają o Włoszech.
Przerywa im jednak wizyta Francesco. Paulina jest zachwycona, wita gościa z otwartymi ramionami i szerokim uśmiechem. Natomiast Alex wygląda na przerażonego, nie wie, co ma teraz zrobić. Relacjonując spotkanie z Gośką, Wiola wspomina mimochodem o rzeczy, która natychmiast intryguje Ulę. Przyjaciółka drąży temat, przeczuwając, że kryje się za tym coś więcej. A chodzi tutaj o to, że Gośka mówi, że jest w stanie umówić się dopiero w piątek. Ula wpada na pomysł, że dlatego Gośka i pan Hu będą gotowi dopiero w piątek, bo wtedy nie będzie ich już w Polsce. I czy tym razem intuicja jej nie myli? Myślę, że nie i ma w tym dużo racji. Natomiast na Violettę pada widmo podejrzeń. Wszyscy są ciekawi, skąd ma tyle pieniędzy i przebywa w hotelu. Marek zaczyna podejrzewać, że koleżanka gra na dwa fronty. Sytuacja w mieszkaniu Febo jest napięta. Alex czuje się bardzo nerwowo w towarzystwie Francesco. Paulina bagatelizuje przerażenie brata. Co więcej, wyśmiewa go, że boi się on gościa z Włoch. Alex próbuje uświadomić Paulinie, że nie są oni przyjaciółmi, jednak nie najlepiej mu to wychodzi, prawdopodobnie dlatego, że dziewczyna jest pijana. Kiedy kobieta zasypia, Francesco stawia sprawę jasno i pyta się, kiedy będą pieniądze. Alex mówi, że za miesiąc, dwa, ale gość z Włoch chyba nie jest za bardzo zadowolony, słysząc właśnie taką odpowiedź. A teraz czas przejść do odcinka osiemdziesiątego szóstego. Ula od rana odsłuchuje nagrania Violetty. Okazuje się, że bardzo dużo rozmawiali tam o związkach i zdradzie i że ona takowej nigdy by nie wybaczyła. Słowa koleżanki trafiają w Marka. Skacowana Paulina próbuje dojść do siebie. Po wieczornej uczcie Alex nie ma dla niej za grosz współczucia. Jest wściekły na siostrę, że mówiła przy Francesco o interesach Febo. Obecność gościa w domu stresuje Alexa, co odbija się również na Paulinie, która stara się wypytać brata, co tak naprawdę się dzieje. Jednak nie udaje jej się to. Jutian przygotowuje Gośkę do jej zadania w ministerstwie. Kiedy zwycięzca przetargu zostanie ogłoszony, ma iść i podpisać umowę jako Violetta Hu. Poznachowską w ostatniej chwili oblatuje strach. Mówi, że Chińczycy wcale się z nią nie liczą i to wszystko doprowadzi ją do więzienia. Jutian ma jednak bardzo skuteczny sposób na wątpliwości Gośki. Pokazuje jej walizkę z pieniędzmi, które otrzyma za wykonaną robotę. Paulina jest podejrzliwa wobec Alexa i Francesco. Chce wiedzieć, dlaczego brat tak nerwowo się zachowuje w obecności przyjaciela z Włoch. Wypytuje go o wspólne interesy. Febo jest bardzo tajemniczy, nic nie mówi wprost. Czy grożą mu kłopoty? Alex zabiera Francesco do F N D, gdzie przedstawia go Adamowi. Chcą rozejrzeć się po firmie.
Wizyta gościa z Sycylii wzmaga paranoję Turka. Dyrektor finansowy podejmuje życiową decyzję i stara się dodzwonić do Uli i Marka. Niestety ci nie odbierają. Ula w obecności Sebastiana i Daniela w dalszym ciągu wysłuchuje zapisu rozmowy Violetty z Gośką. Jedno zdanie szokuje wszystkich obecnych w pokoju. Okazuje się, że jedyną osobą, którą tak naprawdę kochała Violetta, jest Sebastian. W obliczu nadchodzących zmian Adam odbywa z Bożenką szczerą rozmowę, która rozwiewa wszystkie jego wątpliwości. Następnie odbywa rozmowę ze swoimi pracownikami. Żegna się z nimi, przekazuje swoje hasła do komputera i klucz do gabinetu zaufanej osobie. Księgowe podejrzewają, że dyrektor chce skończyć ze sobą. Bożenka bagatelizuje ich obawy. Tymczasem Adam idzie do swojego gabinetu i się pakuje. Władek dzwoni do Marka. Zdaje mu raport ze swojej miscy. Dobrzańscy natychmiast jadą po Violettę. Pod nieobecność brata Paulina przeszukuje torbę Francesco. Znajduje w niej bardzo dziwne i niebezpieczne przedmioty. W tym momencie zaczyna rozumieć, dlaczego jej brat jest tak bardzo przerażony gościem z Włoch. Tymczasem finałowa scena w tym sezonie jest naprawdę bardzo ekscytująca i dużo się dzieje. W ministerstwie Jutian i Gośka czekają na wynik przetargu. Nagle na horyzoncie pojawiają się Ula, Marek i prawdziwa pani Hu. No cóż, zakończenie tego odcinka zostawiło u mnie i pewnie również u was lekki niedosyt, ale za to kolejne odcinki będą naprawdę bardzo niesamowite. Tymczasem wielkie dzięki za obejrzenie mojej dzisiejszej produkcji. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji, również dzwoneczka. Pamiętajcie, że ta seria jest dla was i jeszcze w tym tygodniu pojawi się kolejny odcinek, także mam nadzieję, że go obejrzycie. A teraz już się z wami żegnam. Wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce.